Szóste objawienie się Matki Bożej, trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, Fatima, Cova da Iria. Czego pani sobie ode mnie życzy? Chcę ci powiedzieć, żeby zbudowano tu na moją cześć kaplicę. Jestem Matką Boską Różańcową. Trzeba w dalszym ciągu codziennie odmawiać różaniec. Wojna się skończy i żołnierze powrócą wkrótce do domu. Ja miałam panią prosić o wiele rzeczy. Czy zechciałaby pani uzdrowić kilku chorych i nawrócić kilku grzeszników i wiele więcej? Jednych tak, innych nie. Muszą się poprawić i niech proszą o przebaczenie swoich grzechów. I ze smutnym wyrazem twarzy dodała: Niech ludzie już dłużej nie obrażają Boga grzechami. Już i tak został bardzo obrażony. Znowu rozchyliła szeroko ręce promieniejące w blasku słonecznym. Gdy się unosiła, jej własny blask odbijał się od słońca. Oto, ekscelencjo, powód, dlaczego zawołałam, aby ludzie spojrzeli na słońce. Zamiarem moim nie było zwrócenie uwagi ludzi w tym kierunku, gdyż nie zdawałam sobie sprawy z ich obecności. Zrobiłam to jedynie pod wpływem impulsu wewnętrznego, który mnie do tego zmusił. Kiedy nasza Pani znikła w nieskończonej odległości firmamentu, zobaczyliśmy po stronie słońca świętego Józefa z dzieciątkiem Jezus i naszą dobrą Panią ubraną w bieli, płaszczu niebieskim. Zdawało się, że święty Józef z dzieciątkiem błogosławi świat ruchami ręki na kształt krzyża. Krótko potem ta wizja znikła i zobaczyliśmy Pana Jezusa z Matką Najświętszą. Miałam wrażenie, że jest to Matka Boska Bolesna. Pan Jezus wydawał się błogosławić świat w ten sposób jak święty Józef. Znikło i to widzenie i zdaje się, że jeszcze widziałam Matkę Boską Karmelitańską. Boże mój, wierzę w Ciebie, uwielbiam Ciebie, ufam Tobie, miłuję Ciebie. Proszę Cię o przebaczenie dla tych, którzy w Ciebie nie wierzą, Ciebie nie uwielbiają, Tobie nie ufają i Ciebie nie miłują.
Wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu. I inny znak ukazał się na niebie. Oto wielki smok barwy ognia. I nastąpiła walka na niebie. Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł. I został strącony wielki smok, wąż starodawny, który zwie się diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię. Został strącony na ziemię, a z nim strąceni zostali jego aniołowie. I rozgniewał się smok na niewiastę i odszedł rozpocząć walkę z resztą jej potomstwa, z tymi, co strzegą przykazań Boga. Umiłowani bracia i siostry, trwamy na modlitewnym czuwaniu przy fatimskiej figurze. Ileż modlitw wysłuchała już Maryja, ile naszych westchnień, próśb, żalów i łez zaniosła już do Syna. Nadal patrzy czule na nas z nieba, gotowa nieustannie pomagać, ponieważ matka nigdy nie zapomina o dzieciach. Zawsze dostrzeże ich problemy, tak jak dostrzegła je na weselu w Kanie Galilejskiej i pomogła, choć nawet nikt nie zwrócił się do niej o pomoc. A cóż dopiero tutaj w tym miejscu pełnym modlitwy i głębokiej wiary? Figura fatimskiej Pani przypomina nam o wielkim znaku. Niewieście obleczonej w słońce, Matce Zbawiciela, która jest znakiem nadziei na ostateczne zwycięstwo dobra i nasze zbawienie. Boi się jej szatan, drżą przed nią piekielne potęgi, bo uzbrojona pełnią Bożej łaski stała się postrachem sił ciemności. Dlatego nienawidzi jej szatan i jego słudzy na ziemi. Dlatego wyśmiewają się z naszej miłości do niej, z naszej czci i naszych różańców. W czasie objawień w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym Maryja wspomniała o Komunii Świętej wynagradzającej za grzechy świata pierwsze soboty miesiąca.
Teraz chcę parę słów o tym powiedzieć, bo to sprawa najważniejsza. W Fatimie również ukazał się znak. Był to znak Bożej potęgi i mocy. Znak zawieszający prawa natury, obserwowany przez kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Słońce świecące nieoślepiającym blaskiem. Potem wirujące wokół własnej osi, rozsiewające różnobarwne smugi, a wreszcie pędzące gwałtownie ku ziemi, by potem wrócić spokojnie na właściwe miejsce. Ten znak uczyniony w południe w trakcie deszczowego dnia przez nikogo nie został zakwestionowany. Był potwierdzeniem prawdziwości słów Maryi skierowanych do dzieci. Ale czy poza wrażeniem pozostało coś w ówczesnych ludziach i w nas? Czy świat zmienił się na lepsze? Czy Rosja się nawróciła? Jak wygląda dziś Europa? Czy rzeczywiście ostateczne zwycięstwo Niepokalanego Serca Maryi będzie musiało być okupione cierpieniem i prześladowaniem Kościoła? Jak wygląda życie każdego z nas? Próbujmy odpowiadać sobie na te pytania. dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku raz jeszcze objawiła się Matka Boża Łucji, która już wtedy przebywała w klasztorze, aby szczegółowo podać warunki dobrego nabożeństwa pięciu pierwszych sobót miesiąca. To właśnie najważniejsza część objawień w Fatimie. Ważna jest pokuta, nawrócenie i różaniec za grzeszników, ale nabożeństwo pierwszych pięciu sobót miesiąca jest najważniejszym przesłaniem Maryi. Matka Boża powiedziała do Łucji: Córko moja, spójrz, serce moje otoczone cierniami, którymi niewdzięczni ludzie przez bluźnierstwa i niewdzięczność stale ranią. Przynajmniej ty staraj się nieść mi radość i oznajmij w moim imieniu, że przybędę w godzinie śmierci z łaskami potrzebnymi do zbawienia do tych wszystkich, którzy przez pięć miesięcy pierwsze soboty odprawią spowiedź, przyjmą komunię świętą, odmówią jeden różaniec i przez piętnaście minut rozmyślania nad piętnastu tajemnicami różańcowymi towarzyszyć mi będą w intencji zadośćuczynienia.
Tak więc naszym powołaniem jest wynagradzanie niepokalanemu sercu Maryi za grzechy swoje, ale nade wszystko za grzechy tych, którzy odeszli daleko od Boga. Maryja każe nam grzeszników kochać i podaje sposób ich ratowania. Nasza modlitwa wynagradzająca, płynąca z miłości, wyciąga ciernie bólu z serca Maryi. Jest przeciwwagą dla zła, niszczy je i oczyszcza pole dla dobra w sercach grzeszników. Mamy ze swej strony uczynić to, co do nas należy, a resztę pozostawić Bożej mocy. To jest ratunek dla świata. Powie ktoś, że to tak niewiele. Ale gdyby Bóg zażądał rzeczy trudniejszych, może wtedy narzekalibyśmy, że to za trudne. Wypełnijmy więc to, co do nas należy. Odprawiajmy nabożeństwo pięciu pierwszych sobót, samotnie czy w grupie przyjaciół, czy we wspólnocie Kościoła, w świątyniach. Nie zawiedźmy Maryi i pomóżmy jej ratować świat. To nabożeństwo musi stać się czymś oczywistym i stale obecnym. Bez nabożeństwa pięciu pierwszych sobót nasza fatimska pobożność byłaby pozbawiona najważniejszego elementu i nie spełniałaby swojej zbawczej roli, a już na pewno nie byłaby radością dla Maryi, bolejącej nad grzechami swoich dzieci. Bez tego nigdy nie wypełnimy woli Matki Bożej. Słyszeliśmy o walce, która toczy się o nasze zbawienie. Wspominaliśmy w trakcie naszych czuwań o świecie, który człowiek wbrew Bogu stara się stworzyć na swój obraz i podobieństwo, ustanawiając własne prawa, często bluźniące przeciw świętości Boga i szkodzące samemu człowiekowi, bo sprowadzają go na drogi obce Bogu. Jeśli nie ma miejsca dla Boga, jeśli odrzucamy niezmienne zasady moralne, które On nadał człowiekowi, wtedy wolność przeradza się w swawolę. Ale choćby człowiek wymazał ze swego życia osobistego i społecznego, także państwowego, wszelkie ślady i myśli o Bogu, to przecież niczego nie zmienia, bo i tak prędzej czy później Bóg przyjdzie sądzić żywych i umarłych, jak mówimy w wyznaniu wiary. Czy warto więc lekkomyślnie trwonić swoje ziemskie życie i swoją wieczność?
Istota rozumna, jaką jest człowiek, choćby z lęku przed potępieniem, powinna wyrzekać się tego, co przynosi szkodę. A przecież Bóg nie chce, byśmy się Go bali. On pragnie naszych serc, naszej miłości, abyśmy byli solą ziemi i światłem świata i dawali nadzieję tym, którzy ją utracili. Walka o nasze zbawienie trwa. Aniołowie Boży starają się nas ustrzec przed złem. Dają nam wewnętrzne natchnienia, zapewne modlą się za nas, ale też bronią przed pokusami szatana, który jest głównym sprawcą zła. To on nieustannie podsyca naszą pychę, to on wmawia nam, że sami możemy sobie wystarczyć. Tak żyje wielu ludzi, tylko że kto wierzy szatanowi, czyni kłamcą Boga. A to przecież szatana nazwał Pan Jezus ojcem wszelkiego kłamstwa. Piekło nie jest bajką, jest straszną i nie do wyobrażenia rzeczywistością. Święta Faustyna, święta naszych czasów, apostołka Bożego Miłosierdzia, miała widzenie piekła. Powiedziała potem, że najwięcej jest tam tych, którzy nie wierzyli w jego istnienie. Walka o zbawienie toczy się także w naszym sercu i w naszej duszy. To tam przebiega główna linia frontu. Ileż to razy musimy się zmagać z samymi sobą, aby nie zgrzeszyć, nie popełnić czynu, przed którym sumienie nas ostrzega. Jak trudno nieraz wytrwać w trzeźwości, czystości, wierności małżeńskiej. Jak trudno niekiedy uszanować dzień święty, przyjąć z miłością poczęte życie, jak trudno wybaczyć. To są nasze krzyże, które niesiemy. Chrystus Pan nie obiecywał nam łatwego życia. Wprost przeciwnie, mówi do nas: kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Dlatego nieraz trzeba się zmagać z samym sobą, aby dochować wierności Chrystusowi. To On nadaje sens naszej walce. To On uczy, że te krzyże nas oczyszczają i umacniają w dobrym, czynią mocniejszymi duchowo, a wtedy możemy także innym dopomóc wyrwać się z niewoli grzechu, nałogu.
Nasza droga krzyżowa prowadzi śladami Jezusa ku zmartwychwstaniu i życiu w domu Ojca, gdzie, jak mówi Zbawiciel, każdy z nas ma przygotowane mieszkanie. Tylko że to mieszkanie może pozostać puste na wieki. Z naszej winy. Tego wszystkiego uczy nas Maryja całym swoim życiem od zwiastowania poprzez Betlejem aż do Golgoty. To powtarza także w Fatimie, błagając nas o pomoc w ratowaniu ludzi, którzy są głusi na jej wołanie. Prosi nas o nabożeństwo pięciu pierwszych sobót, które jest orężem duchowej walki ze złem. Prosi o codzienny różaniec w intencji grzeszników. Nade wszystko potrzebuje jednak naszych czystych serc. Przypomina nam, że wszędzie mamy być świadkami Chrystusa przez czyste i szlachetne życie, a także, gdy trzeba, przez słowo świadectwa w szkole, na uczelni, w pracy, w gronie przyjaciół. Tak, wierzę w Boga. Tak, jestem katolikiem. Nie zrobię tego, bo kocham swojego Pana. Czasem narazisz się na szyderstwa, niezrozumienie, ale to także jest nasz krzyż i sianie dobra na roli ludzkich serc. Zdarzy się jednak i tak, że Twoja postawa pomoże otworzyć się na dobro innym i odnaleźć zagubioną drogę. Po to też warto żyć. To jest nasze chrześcijańskie powołanie. Niech to wszystko będzie naszym wsparciem dla Matki Odkupiciela, naszym darem ofiarowanym Trójcy Przenajświętszej i naszym darem dla bliźnich. Bądźcie więc tu, na tej ziemi, pomocnikami Maryi, Matki nas wszystkich. Bądźcie solą ziemi i światłem świata, a wtedy na pewno jej niepokalane serce zatriumfuje, a zło zostanie pokonane. I jeszcze jedno na koniec. W tym naszym boju o zbawienie mamy jeszcze jednego orędownika. To święty Jan Paweł drugi, papież fatimski. Kula zamachowca ugodziła go w dzień rocznicy pierwszego objawienia Maryi w Fatimie, sześćdziesiąt cztery lata później, trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku.
Rok później papież zawiózł kulę, która miała być śmiertelna, do Fatimy. Wiedział doskonale, że nie miał prawa tego zamachu przeżyć. Zgodnie potwierdzają to lekarze, którzy operowali papieża. Kula cudem, wbrew prawom fizyki, ominęła najważniejsze organy w jego ciele. Święty Jan Paweł drugi wiedział, komu zawdzięcza, jak sam mówił, po raz drugi darowane życie. Dlatego udał się do Fatimy, by tam podziękować matce. Kula znajduje się teraz w koronie fatimskiej figury w samej Fatimie. dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Jan Paweł drugi oddał cały świat niepokalanemu sercu Maryi. I popatrzcie, od tego momentu zaczęło się walić komunistyczne imperium. Chciejcie więc w waszych modlitwach i Jego prosić o orędownictwo. Matko Fatimska, w Twoje matczyne dłonie składamy z ufnością nasz los. Pomóż nam zwyciężyć zło w sobie i wokół nas, tak, aby zaistniało królestwo Twego Syna. Uproś nam u Boga potrzebne łaski. Zanieś przed Boży tron naszą skruchę, dobrą wolę i miłość. Wspieraj nas w walce z grzechem, w nas i wokół nas, tak aby Twoje serce niepokalane zatriumfowało, by Bóg był uwielbiony, a ludzie ocaleni. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Amen.